Trwa rozbudowa ulicy Puławskiej w Piasecznie. Przy tej okazji na zwężeniu jezdni z 2 do 1 pasa ruchu ustawiono zakaz wyprzedzania. Tradycja ustawiania tego znaku przy niemalże każdych robotach drogowych ma się dobrze, ale przepisy tego zabraniają. Nie stosuje się znaku B-25 tam, gdzie istnieją co najmniej dwa pasy ruchu dla jednego kierunku, nawet w tych przypadkach, gdy następuje zmniejszenie liczby pasów ruchu, np. z 2 do 1, czyli tak jak w tym miejscu. Ciekawi mnie, jak osoby odpowiedzialne za takie oznakowanie wyobrażają sobie jazdę na tak zwany suwak. Zwróciłem się do gddkia w tej sprawie i dostałem odpowiedź, że wykonawca został wezwany do zweryfikowania tego oznakowania. Wkrótce zniknęły znaki B-25 ustawione jeszcze przed zwężeniem. Dziękuję autorowi kanału Bandyta z kamerką za podesłanie tematu i nagrań.